Dziś sąd zadecydował o zwolnieniu z więzienia panów Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego, kamratów, którzy są osądzani od czci i wiary za to, że szafują ponoć mową nienawiści, że obrażają jakieś inne narody i zachowują się nie tak, jak należy. Otóż śpieszę donieść, że tym panom zaserwowano, zaszonie pierwszy raz, areszt wydobywczy. Siedzieli w więzieniu blisko pół roku. Czy tak ma wyglądać państwo prawa? Tylko dlatego, że głoszą nieprawidłowe poglądy. W sposób no, specyficzny, ale przecież mamy konstytucję i mamy wolność słowa. To jest zamach na nasze osobiste wolności, bo jeżeli wsadzają takich ludzi do więzienia, to znaczy że mogą wsadzić absolutnie każdego serdecznie wam gratuluję kamraci tego że wytrzymaliście takie trudy pobytów w więzieniu życzę wam aby reszta życia waszego była na wolności w gronie ludzi z którymi się możecie chętnie spotykać i żebyście mogli nadal głosić wasze poglądy chociaż nie wszyscy bardzo, się muszą z nimi zgadzać bardzo dziękuję